Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Twierdza. Dzięki temu, że szóste tiery mogą brać udział w bitwach klanowych w twierdzy, mogą być brane najrozmaitsze czołgi. Tym razem zobaczymy niesamowitą bitwę na pięciu togach, dodatkowo T37 KW1, z drugiej strony KW85, dwie T150, Cromwell, Hellcat, czyli taki skład bardzo mieszany. Powiem tak, do momentu, do kiedy nie można było zdobyć toga na własność poprzez właśnie kolejną jakby misję daną nam przez Wargaming, to togów nie było. Nikt nie kupował toga, ponieważ on kosztuje 3,5 tysiąca golda, a powiem szczerze, jest to kasa wydana... No nie wszyscy chcieli go kupować ze względu na to, że ilość plusów, jak i minusów jest u niego niezrównoważona. Oczywiście minusów chyba ma więcej aniżeli plusów, bo z plusów możemy tylko wyliczyć dwa, czyli duża ilość HP, 1400 HP na szóstym poziomie. To jest bardzo często dwa razy tyle, co normalne czołgi oraz dobre działo. I to jest tyle plusów. Bo wszelkiego rodzaju kwestia pancerza, wszelkiego rodzaju kwestia mobilności w tym czołgu nie istnieje. Wszystko go przebija, wszystko jest w stanie go zniszczyć. Niestety mobilność kuleje i to niesamowicie. 14 km na godzinę do przodu to jest naprawdę jeden z wolniejszych czołgów. Jedyny wolniejszy jest T95. W drugą stronę, czyli do tyłu 7 km na godzinę, to też jest, no powiedzmy, no, nie ma rewelacji. Dlatego zobaczmy sobie. Koledzy odpuścili sobie całkowicie stronę tak zwanego banana, ewentualnie zakrętu, ze względu na to, że no, zanim tok wjedzie na tą górkę, to trochę minie. Na spokojnie można sobie pojechać dołem. Pięknie to wygląda, nieprawdaż? 5 togów, 5 takich normalnie jamników bez mała, które sobie majestatycznie podążają do przodu. Nie będą się wcale spieszyć, no bo nie mają za bardzo gdzie, przeciwników ani widu, ani słychu. No i cóż, trzeba czekać i zobaczyć, co się dzieje. KW1 została w razie W bronić bazy, no ale obijana już jest przez AMX-12T. A to chyba nie AMX, co innego go obija. Natomiast togi majestatycznie jadą do przodu.
<laughs> Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Takie dżownice na kółkach, które jadą sobie, że tak powiem, bez mała pełzają do przodu, ale dają radę. No dobra, Cromwell wykończył na KW1. Jest bardzo ciekawa sytuacja. Zostało 5 czołgów kontra 6. I teraz tak, nie wiadomo, gdzie są tam te czołgi. One pewnie też nie wiedzą, boją się bardzo wyjechać, ponieważ ilość HP, które mają togi, raczej ich pozostawia na takiej trochę w gorszej sytuacji. To też jest ciekawa taktyka ze względu na to właśnie na ilość HP, które mają togi, bo jak widzimy 1400, a reszta czołgów na tym tierze ma 600, 700, to tak gdzieś mniej więcej średnio. Dlatego też no, koledzy zrobili dosyć, dosyć ciekawą opcję. Ale zobaczcie, co się dzieje w tym momencie. Nic z tego, nic owego. Togi cichaczem niepostrzeżenie wdzierają się już na bazę przeciwnika. Ani się ten przeciwnik nie zorientował, że togi już tak szybko wjechały. Tak szybko. Co ja mówię? Tak szybko. 14 km na godzinę i szybko. No dobra, nieważne. Ważne, że te togi już dojechały na bazę przeciwnika. Ustawiają się jeden obok drugiego, tak żeby nie można było ich zbijać za bardzo. No i co? I kapujemy. Normalna capoeira. <laughs> W tym momencie przeciwnicy wracają się, bo już normalnie nie wiedzą, co się dzieje. Są zdezorientowani, nie wiedzą za bardzo, kogo tutaj bić, w jaki sposób bić, żeby jeszcze zbijać tą bazę. Tam w drużynie czerwonej już zjechali z kapa zupełnie niepotrzebnie. Mogli sobie spokojnie zostać, byłoby dwóch kapujących, tutaj by zbijali bazę i spokojnie by sobie skapowali. To nie, zjechali i dzięki temu, jak widać, zostało 7 sekund tylko do skapowania bazy przez niesamowicie szybkie togi. No cóż, koniec! Koniec, normalnie koniec. <laughs> Powiem szczerze, jak ja zobaczyłem, że taka bitwa może być ciekawa, że taka bitwa może mieć jakieś szanse na wygraną. No wszystko ja rozumiem. Ustawiliby się gdzieś tam w kąciku, poczekaliby na to, aż wrogowie przyjadą, korzystając z tego właśnie, tak jak powiedziałem, że mają różną ilość HP. Sądzę, że i tak by wygrali. Natomiast to, że oni wygrali przez skapowanie bazy, to już jest w ogóle czysta abstrakcja i naprawdę bardzo ciekawa <laughs> opcja.
No, jak widać, nie nastrzelali się ani jeden team, ani drugi team, chociaż 819 HP jeden zabrał z kolegów, drugi zabrał 700, 700, nie najgorzej. No, z drugiej strony Cromwell, który tam poobijał bardzo tego KW1, później tam kogoś jeszcze obił, tego T37 chyba, więc on tam nastrzelał trochę więcej, ale prawdopodobnie klan musiał się nieźle denerwować. Zresztą, to są akurat klany słabsze. Mniej więcej była, jeśli chodzi o proporcje dla zwycięstwa, mogła być wyrównana, może nawet po stronie Togów delikatnie większa. Także nie ma już takiej dysproporcji, jak zwykle jest, gdzie pokazuje bitwę żółtych graczy przeciwko fioletom, gdzie ci żółci wygrywają i jest to wtedy wielki hura optymizm. Natomiast tutaj bitwa była w miarę wyrównana, natomiast no, powiedzmy tak sobie szczerze, trochę zagapili się przeciwnicy, trochę zlekceważyli jakby te togi, że one nie mogą sobie na to pozwolić, na to, że przyjadą na ich bazę i przegrali dzięki temu. Także bitwa <laughs> naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa ze względu na całą jej jakby dramaturgię. Co ja mówię? Dramaturgia i tok. <laughs> No dobra, nie będę przedłużał. Dzięki, trzymajcie się. Do usłyszenia.